Dzień dobry moi drodzy, pewnie wszyscy zgodzicie się ze mną, że zaraz po dobrym sprzęcie na budowie najważniejsze jest jej poprawne oświetlenie. I zarówno ktoś, kto przepracował 20 lat, jak i ten, co zrobił zaledwie jedną budowę, wie, że największym problemem jest dostęp do prądu. Dlatego dzisiaj będziemy prezentować oświetlenie budowlane bezprzewodowe. Ciekawi? To zapraszam. Jak dobrze mogliście zaobserwować, partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Milwaukee, która wyposażyła nas w bezprzewodowe oświetlenie budowlane i dziś właśnie będziemy pokazywać, jakie funkcje one posiadają. A zaczniemy od największej lampy, którą posiadamy. Ona też z nami już była na jednej budowie i naprawdę na 300 metrach kwadratowych świetnie działała i rozświetlała nam miejsce pracy. Możliwość pracy na akumulatorach 18V, w zasadzie wszystkie typy akumulatorów nam tutaj pasują. Na 8 amperogodzinowym akumulatorze czas pracy ponoć nawet do 10 godzin, ale dodatkową zaletą, która ta lampa posiada, jest to, że możemy wykorzystać zasilanie z sieci, czyli w momencie, kiedy rozładuje nam się akumulator, a mamy wtyczkę, po prostu podłączamy i dalej pracujemy. Lampa naprawdę bardzo stabilna, trójnóg rozkładany sprawia, że naprawdę ta lampa nie przewróci nam się na budowie. Rozsuwany maszt na dwóch teleskopach pozwala nam ją rozciągnąć do wysokości 2,2 metra. Główka, która nam się obraca o 180 stopni i później możemy ją przekręcać o 240. Naprawdę będziemy mogli ją sobie ustawić w takim ustawieniu, jakie nam będzie na daną chwilę potrzebne. Rozłóżmy ją sobie. Zobaczcie, włączamy. Od razu powoli zaczyna się rozświetlać. Mamy trzy tryby świecenia. Od najmniejszej, średniej i największej. Po złożeniu zajmuje naprawdę niedużo miejsca. Zobaczcie, poręczny uchwyt do przenoszenia. Tutaj mamy dodatkową rączkę. Całość waży około 11 kg z baterią, tak więc możemy ją sobie w bardzo łatwy sposób przenieść. Mieści się w naszym Volvo, czyli posiadając kombi, doskonale ono nam się w bagażniku mieści bez składania tylnych foteli. No i jakby wielkość oświetlenia naszego pola roboczego jest
Zajebista, to sprawa jest oczywista.
Dodatkowym fajnym rozwiązaniem jest gniazdo USB, który może nam posłużyć jako port do naładowania naszej komórki albo tableta, więc nigdy prądu na budowie nam nie zabraknie. Moc świecenia naszej lampy to 6000 lumenów, tak więc naprawdę bardzo jasno jest podczas użytkowania tej lampy, ale klasa odporności to jest IP34, więc raczej zastosujemy ją sobie wewnątrz pomieszczeń, nie wystawiajmy jej na dwór, ale ci, którzy mają na przykład budowy, które chcieliby rozświetlić, to Milwaukee w swojej ofercie również posiada lampy, które nadają się do użytku zewnętrznego. Kolejna lampa robocza, znacznie mniejsza, ale nie znaczy, że gorsza, bo z mocą świecenia 4000 lumenów wygląda następująco. Zasilana również baterią 18V na 5 Amperogodzinach może świecić nawet do 12 godzin. Bardzo mocno świeci i możemy ustawiać różne moce działania. Kolejnym jej atutem, który posiada, to jest fakt, że również możemy korzystać z lampy zarówno na bateriach, jak i zasilanie z sieci. Tutaj mamy klapkę, gdzie podłączamy sobie przewód i w momencie rozładowania baterii możemy dalej sobie używać lampy. Konstrukcja zrobiona tak, że tutaj mamy uchwyty, które możemy sobie zamontować w ścianie i lampę możemy sobie przywiesić na ścianie albo na suficie, albo po prostu postawić ją na ziemi i sobie ją włączyć. Oczywiście ruchoma głowica, obrót możemy tutaj wykonywać do 120 stopni, tak więc na pewno oświetlimy swoje pole robocze i nic podczas pracy na pewno nam nie umknie. Pewnie wszyscy ci, którzy urodzili się w latach 80. doskonale pamiętają serial Baywatch, a po polsku... Jak to się... <laughs> A po polsku Słoneczny Patrol. Tak więc jeśli pamiętacie owłosionego, drogie panie, Davida Hasselhoffa albo kusą blondynę Pamelę, doskonale ta lampa może Wam się z tym serialem kojarzyć. Otóż lampa inspekcyjna, można powiedzieć latarka, ale nie byle jaka, bo 1250 lumenów i strumień światła, który pada na 650 metrów, pozwoli Wam spenetrować każdy szyb kominowy albo gdzieś trudno dostępne miejsce. Głowica, która obraca się nam o 180 stopni góra-dół i 4 tryby świecenia. Zobaczcie, jak to wygląda. I po dłuższym przytrzymaniu mamy nawet stroboskop, który naprawdę potrafi wywołać niezły oczopląs. Tak więc fajna naprawdę latarka, dobrze wygląda i na pewno każdy ktoś, kto musi zrobić jakąś inspekcję, choćby stróż w nocy, takie coś powinien posiadać na swoim wyposażeniu. Jednocześnie możemy ją postawić na ziemi, skierować w dany punkt i służy świetnie jako oświetlenie naszego miejsca pracy. Zabezpieczenie IP54 pozwala używać nam jej na zewnątrz, ale pamiętajcie, nie wbiegajcie z nią do wody. Kolejna lampa, chyba najbardziej futurystycznie wyglądająca w całym naszym zestawieniu, niczym z filmów kosmicznych Jamesa Camerona, albo przynajmniej w Szczękach od Spielberga. To jest nasza lampa robocza, która ma specjalny koszyczek zapinany na naszą baterię, ale nawet 12-amperogodzinowa bateria się tutaj zmieści. Lampa, która jest wyposażona w dwa osobne punkty światła, głowice, które sobie działają na 180 stopniach w poziomie i pionie. Włączmy ją sobie.
Możemy sterować mocą światła osobno zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Ona ma do 2500 lumenów, natomiast w trybie świecenia na odległość może nam rozświetlić do bodajże 450 metrów, tak więc jeśli mamy jakąś pracę inspekcyjną do sprawdzenia, to ta lampa też się świetnie do tego sprawdzi. Dzięki ruchomym główkom, które możemy sobie dostosować pod siebie, ona nie tylko służy jako lampa inspekcyjna, ale może normalnie oświetlać nasze miejsce pracy, a uchwyt z tyłu, który posiadamy, może nam posłużyć jako hak, który możemy zamontować w różnych miejscach i lampa naprawdę w każdym miejscu może być przymocowana. Naprawdę bardzo porządny kawałek sprzętu. Dzięki temu, że lampa posiada IP56, możemy ją używać bez problemów na zewnątrz, bo jest odporna na zabryzgiwania wodą i na lekki deszczyk. I na sam koniec, ale nie najgorsze, nasze oświetlenie osobiste, które jest ładowane poprzez USB i pomimo niewielkich rozmiarów naprawdę potrafi rozświetlić. Mały, ale niepozorny halogenik użytkowy na przegubie z wbudowanym karabinczykiem, który możemy sobie zaczepić na przykład w drodze do wychodka <laughs> albo zamontować na jakimś elemencie metalowym dzięki wbudowanym magnesom. Zobaczcie, jak to działa. Pomimo niewielkich rozmiarów, 550 lumenów naprawdę potrafi nam tutaj dobrze zadziałać w nocy. Kilka trybów świecenia i ruchoma głowica, która pozwoli nam dostosować strumień światła do naszych potrzeb. Kolejne oświetlenie, które wygląda rodem z gabinetu dentystycznego, ale powiem Wam szczerze, że z szefową na samym początku byliśmy bardzo rozczarowani do momentu, kiedy poszliśmy pierwszy raz z tym na nasz spacer. Zakłada się to na szyję i dwie główki z ruchomymi tutaj nastawami po włączeniu naprawdę oświetlają świetnie drogę. Ile, kochanie, ma to lumenów? 450? 400 lumenów naprawdę sprawia, że ciemna wiejska droga, którą jesteśmy posiadaczami, staje się oświetlonym chodnikiem w świetle lamp. Tak więc naprawdę dobre oświetlenie, jeśli chodzi o spacer, ale również jeśli jesteś jakimś monterem i gdzieś niewygodnie w jakichś ciemnych zakamarkach potrzebujesz mieć wolne ręce i doświetlać sobie swoje miejsce pracy, to ten gadżet jest Twoim must have, który musisz posiadać w swojej skrzynce elektryka czy też zwykłego budowlańca. Naprawdę spróbujcie, bo my się przekonaliśmy, że to kurde robi robotę. I na sam koniec dwie malutkie latareczki, jedna ładowana przez USB, druga za pomocą wymiennych baterii. Chyba must have na wyposażeniu każdego schowka samochodowego. Latarka IP67, tak więc nie bójmy się używać w deszczu. I ta niewielkich rozmiarów latareczka, chyba każdy, kto był kiedyś u laryngologa, Say a może powiedzieć, że taką latarkę właśnie zna. I tak, moi drodzy, dotarliśmy do końca tego odcinka. Miejmy nadzieję, że sprzęt, który pokazaliśmy, Wam się spodobał i nie jedna osoba z Was zastanowi się nad nabyciem czegoś takiego. Wyśledźcie nasze filmy, bo ten sprzęt będzie się w nich pokazywał i na bieżąco będziemy mówić, które oświetlenie w jakim przypadku najbardziej nam się sprawuje. Ja jednocześnie chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy dotrwali do końca odcinka i niech światło będzie z Wami.